Czołem myślącym, czołem frontowcom. Dzisiaj, kochani, będzie dosyć krótko i bojowo. Jestem po wielu rozmowach telefonicznych, wykonuję swoje zadania, słuchawki w tego, rozmawiam z Państwem. No, niejednokrotnie słyszycie jakieś tam różne zewnętrzne sygnały. Mimo wszystko proszę się nie zrażać, ja wykonuję pracę tak, jak Pan Bóg przykazał, a jednocześnie mam koncentrację na nasze rozmowy. Nic tak dobrze nie uczy polityki, jak otrzeźwienie umysłu, działanie mięśni i tak dalej. Na trzeźwo wszystko się, kochani, bierze. Co wynika z naszych rozmów? Po pierwsze tak, kochani, jeżeli ktoś ma jakieś ciężkie doświadczenia polityczne, gdzieś się zraził, ma problemy z zaufaniem, to siedźcie sobie w domu, proszę, posiedźcie w domu, przemyślcie i nauczcie się jednej rzeczy. Najpierw zacznijcie ufać samym sobie. Poznajcie siebie. Później, jeżeli już będziecie wiedzieć, kim jesteście, jacy jesteście i na co was stać, jeżeli sami czegoś na określonym poziomie nie jesteście zrobić, to wówczas zapraszam. Nikogo do zaufania nie zmuszam. To jest sumienia los wzywa i osobista chęć, pewność. Do mnie osobiście, jako przywódcy frontu i do frontu. Frontu, który budujemy my, nie ja, bo front będzie się, jak to każdy front, z nas wszystkich składał, z poszczególnych chorągwi, dążeń, naszych myśli. I w tym momencie nie chodzi o to, jak my zbawimy Polskę, jaki wy macie projekt. Mam jeden bardzo konkretny projekt. Roz to, co jest. W pierwszej kolejności. Bo to się zużyło, to już totalnie zgniło. W związku z tym pierwszym zadaniem jest uporządkowanie. A następnie, a zajmie to dużo czasu, zapewniam, a następnie trzeba będzie, <clears throat> jeżeli jest porządek, dyscyplina, trzeba będzie zacząć budować, ale to z całym szacunkiem zupełnie inny etap. Siłę energii teraz jest na budowę frontu, czyli zmianę tego, z czym mamy do czynienia. Na pytania, z kim jestem? Kochani, dwadzieścia lat służby publicznej, tego bycia czeladnikiem. Mam już papiery na miły Bóg rzemiosła politycznego mistrzowskiego, więc jestem sam sobą i z wami, z państwem. Tym, którzy zechcą dołączyć i zaufają. Pozostałych wszystkich szanujemy, ale uwierzcie, skoro nie potrafiłem znaleźć dzisiaj tego typu przywódców, tego typu środowiska z moim jakąś wiedzą, jakąś rozeznaniem w tym temacie, no to po prostu No, jest dosyć, powiem, trudno. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, jest prawie dwa tysiące partii oprócz tych, które są. Naprawdę każdy znajdzie tam swoje miejsce. Nikt tutaj nie prosi i nie zaciąga na siłę. Frontowcy to są ludzie, którzy przychodzą z własnej woli, z własnej potrzeby i ci ludzie, którzy chcą, jeszcze raz powtarzam, walczyć w pierwszej kolejności, mają charakter, odwagę i na te trudne czasy nikt siebie do końca nie zna. Nie jesteśmy pewni. Nikt nie jest pewien. Ja także. Jak te najbliższe, bardzo krytyczne, dramatyczne sytuacje, które nas czekają, jak, jak ostatecznie, jak zdamy egzamin, jak się zachowamy. Ale musimy mieć jedno dzisiaj takie podstawowe przygotowanie. Psychicznie musimy być nastawieni do tego, że świat, który znamy, nie będzie już istniał, nie istnieje. Zresztą nie powinien w mojej opinii istnieć, bo był tak zgniły, tak śmierdzący, tak ohydny i niegodny człowieka, że nie powinniśmy w nim funkcjonować. I więc tych wszystkich zapraszam. Malkote, malkontenci, lekkoduchy, naprawdę szukajcie sobie innego miejsca. We froncie nie ma potrzeby. I teraz co w tym momencie, jakie mamy zadania? Bazą, podstawą dla nas jest terytorium Rzeczpospolitej. Mapa, najważniejsze. Teren, ludzie, działanie. Jednocześnie <clears throat> jest to cel formacji politycznej. Interes Rzeczpospolitej ponad wszystko. W uwarunkowaniach geopolitycznych, międzynarodowych są dwie relacje międzypaństwowe. Między państwami. Powtórzę kolejny raz. Raz wróg i przyszły wróg. I kto tego nie rozumie, szuka sobie przyjaciół. Naprawdę. Kolegujcie się z wszystkimi państwami, bądźcie sobie braćmi. My traktujemy wróg i przyszły wróg. Jest to niezwykły szacunek do pozostałych narodów przeciwników. W związku z tym nie mamy rozczarowań, w związku z tym nie będziemy popełniać tych błędów, które nasi dziadowie, ojcowie, Rzeczpospolita przez swoje dzieje, a co najmniej od siedemnastego wieku, dużą ilość już popełniła. Czas wyciągnąć wnioski. Kilkaset lat <laughs> wypada, żeby się chyba nauczyć, tak kochani? Celem jest cel Rzeczpospolitej takiego państwa, jakie mamy na razie i warto je przynajmniej utrzymać. Zapewniam, że nie jest, nie jest najgorsze. Co w tym momencie potrzeba? Przypominam, że jesteśmy formacją polityczną w rejestracji. W związku z tym na swoim terenie zbieramy podpisy. Następna kwestia. <clears throat> Osoby, które się zgłaszają, zbierają podpisy, czy zgłaszamy się do formacji politycznej.
W związku z tym mamy trzysta czternaście powiatów Rzeczpospolitej. trzysta czternaście tak zwanych ziemskich, plus sześćdziesiąt sześć miast. To są miasta na prawach powiatów, to są także miasta wojewódzkie, inne, grodzkie i tak dalej, czyli łącznie około trzystu osiemdziesięciu powiatów. W związku z tym, kochani, z tym, że nie wiem, czy my będziemy strukturę rozgraniczać na te powiaty grodzkie, czyli miast i tak dalej, czy razem ziemski ten, raz, chyba razem tak zdecydujemy. Więc generalnie, jeżeli pochodzisz z danego powiatu, zgłaszasz się dzisiaj do formacji Front, to czujesz się, ty dobierasz sobie pozostałe osoby, odpowiedzialny za swój powiat w układzie tych powiatów, czyli powiat siedlecki, łosicki na przykład. Cóż to mamy? Powiat Grodzisk Wielkopolski, żebyśmy tak wszędzie przelecieli. O właśnie, Koszaliński, powiat słupski, lecimy dalej. Namysłowski, lecimy tutaj, Kielecki, Sanok, Przemyśl i tak dalej. Czyli ktoś, kto się zgłasza do formacji Front, dosyć poważnie się deklaruje, działa na danym terenie. W tym momencie ma pełnomocnictwo na swój teren. Komunikujemy się przez różnego typu komunikatory. Ktoś powie, ale naiwniak, zobaczcie, no nie? Ufa wszystkim, zgłosisz się i jesteś w formacji. No, teoretycznie jestem naiwniakiem, jesteśmy naiwniakami. Ale zapewniam Państwa o jednym. Jeżeli zgłosisz się, funkcjonujesz z nami, działasz, to będzie też ostra selekcja. Przyjść można, nie każdy zostanie. I nikt nie będzie nikogo tu wyrzucał. Stworzymy takie warunki wewnętrzne, że ktoś, kto mm, po prostu y, estetyka mu nie pozwala, odejdzie sam z góry, o czym przestrzegam. I jednocześnie, no to chyba jest swoboda. Generalnie miałem, <clears throat> miałem zawsze, a w tej służbie publicznej, czy w życiu się nauczyłem, nikogo nie musiałem wyrzucać. W większości odchodzili sami. Stworzy się tylko odpowiednie warunki. Następna kwestia. Bardzo istotna, ważna. Czyli wrzutki będą. Załóżmy ze służb i tak dalej. Nie ma problemu, kochani. Tylko zapewniam, jeżeli wyjdzie na nasze i będziesz ze służb i w czas się nie przyznasz, a wyjdzie na nasze, a ten świat wasz się kończy, to na miły Bóg nie chciałbym być w waszej skórze. Jesteście sami świadomi. W związku z tym nie boimy się w tym momencie wrzutek ze służb.
Wy jesteście także ludźmi, wiecie, że służycie, jesteście profesjonalistami. Będziecie mieli czas w trakcie do przyznania się. Jeżeli się nie ujawnicie, nie przyznacie, nie, niech później nie będzie, że nie ostrzegałem, nie ostrzegaliśmy. Także zagrożenia, jak widzicie, z naszego punktu widzenia, mówię to z uśmiechem na ustach, nie ma. Tu jest na ochotnika. Dobra, kochani, wola. Mamy, mamy to z tym do czynienia. Teraz jest bardzo następny ważny punkt. Mamy ludzi, przywódców, żadnych tam liperów, nie wiadomo tam czego. Nie chodzi o nowomowę, tylko idiotów różnego typu. Mamy przywódców. Ludzie będą potrzebowali w trudnych czasach przywódców. Tych, którym można zaufać. Tych, od których można dostać pomoc. I tych, którzy wiedzą, jak walczyć i są w stanie jakąkolwiek, na miarę oczywiście swoich możliwości, zapewnić nam obronę. Bo to jest polityka. A polityka to walka. Wojna, polityka niczym się nie różnią. To jest tylko przedłużenie, inna forma. Zresztą nie jest to mój wymysł. Taka jest rzeczywistość. <clears throat> Mamy powiaty, mamy szesnaście regionów Rzeczpospolitej, siedemnaście Warszawa, trzeba uszanować. Czyli będziemy mieli siedemnastu szefów poszczególnych regionów. Ci panie szefowe, panowie szefowie będą stanowić sztab główny formacji naszej politycznej Front, czyli mózg cały tejżeż formacji. I to jest, to jest przed nami. Przypominam, że jesteśmy w trakcie formowania się, rekrutowania, a tak, żeby tego czasu przed formalną rejestracją nie tracić, wykonujemy dokładnie co trzeba. Teraz następna rzecz, <clears throat> statut, programy. Przypominam raz kolejny, nasz statut jest z internetu, ponieważ mamy zalegalizować naszą formację polityczną i mamy totalnie inaczej robić politykę, życie publiczne niż to, z czym mamy do czynienia. W związku z tym tylko chodzi o formę, nic poza tym. Ja to tak <clears throat> w metaforze mówię. Zarejestrować, skrzyneczkę zrobić, dwa metry pod ziemię i nie zaglądać. A wykonywać so, swoje to, co trzeba i to, co niesie nam życie, niesie rzeczywistość, niosą uwarunkowania. Na pewno partyjniactwa tu nie będzie i nie może być. Nauczyłem się w życiu publicznym dokładnie to, czego nie powinno się robić. I dla mnie to jest największy wyznacznik. To, czego w życiu publicznym, w formacjach politycznych nie należy robić. Dlaczego mówię, podkreślam, formacja polityczna? Bo wszyscy razem formujemy się. My się do, dopiero do pewnej formuły do pewnego projektu, razem wspólnie uczymy. Jak wzajemnie będziemy na siebie oddziaływać, jacy to będą ludzie, tacy po prostu wyjdziemy. Albo dobrzy, albo źli. Żadnej gwarancji nie ma, nie ma potrzeby. Jeżeli chcesz szukać gwarancji, zgłoś się do firmy ubezpieczeniowej, dobrze się asekuruj i tam sobie znajdziesz gwarancję. Jeżeli któraś firma tam w polityce coś ubezpiecza. Nie bardzo słyszałem o tym. Gwarancją jesteśmy my. Sumienie, zaufanie i nasze zasady. No cóż, chyba temat jest jasny, wyczerpany, a dokładnie mam przypomnienie. Więc czwartego, piątego czerwca, <clears throat> sobota, niedziela, spotykamy się na Podlasiu celem właśnie poznania się, wypracowania naszych formuł współpracy. No i powiemy oczywiście sobie to, czego za bardzo przez te zbyt śledzące komunikatory nie możemy powiedzieć. Też zapewniam, jak po każdym spotkaniu co najmniej dwie, trzy notatki służbowe gdzieś tam spłyną, ale my się tego nie obawiamy. My nic nie mamy, kochani, do ukrycia. Mamy dużo czasu, pamiętajcie, wszystko jest przed nami, a ci, którzy dzisiaj silni, będą mali w najbliższym czasie i skomlący, bo to ich świat się zawali, a nasz się będzie budował.